Po kolędowaniu.
Jesteśmy w Milówce na rynku w ten piękny sobotni poranek. Właśnie za moimi plecami odbywa się konkurs trzaskania z bata.
To, co robiliśmy.
Formujemy korowód i tradycyjnym korowodzie przejdziemy do starej chałupy, gdzie nastąpi przegląd wszystkich grup kolędniczych, które tutaj dzisiaj do Milówki zjechały.
Po wejście 40 złotych. Na szczęście, na zdrowie, na tyn nowy rok. Winszuję wam szczęścia, zdrowia cały Boży rok. Coby się wam kury nigdy nie pierzyły i każdy dzień po jajuszku znosiły, a krowy coby wam nie przysusały, ino dookoła dojały. Coby była wysoko piana, gęsto śmietana, masła kęs, łowieszek by się rodził wąsaty, coby gazda był bogaty. Pszenicka by się rodziła kłosiasto, kapusta głowiasto, ziemniaki okrągłe, buroki pociągłe. A gazdockowi życzę na tym nowym roku, coby miał zawsze pełną gielatę u boku. Pełne obory, pełne stodoły, pełne pudła, coby wam gaździno u pieca nie schudła. A do reszty by wam nie chybiało, z roku na rok przybywało. Tak to Boże dej. Hojności, pilności, pięknej obfitości. Wiela dobrego od Pana Boga miłego. Hop, hop, hop!